Typ Casanowy to jest erotoman artysta. Doskonale zna psychę kobiet. Doskonale wie, co działa. Wydaje się kobietom, że to jest super romantyczny, wspaniały mężczyzna, dobry kochanek. I jest, tylko że robi to zawodowo. Spotkanie z takim kasanową mężczyzną powoduje, on był najlepszy, on był wspaniały, on umiał zadbać o kobiety, on umiał o mnie zadbać, o wszystko. Tylko że byłaś celem spełnienia jego ego, zaspokojenia jego niepewności, którą rekompensuje, zdobywając kobiety. On nie uczestniczy w normalnym życiu, on jest mistrzem gry. On wie, kiedy dawać prezenty, jakie dawać prezenty, jak rozmawiać, jak komplementować, kiedy zapalać świecę, kiedy samemu ugotować. Mistrz! Swoją drogą, miłe panie, obnaża to tylko waszą naiwność. Tak, naiwność, że nie potraficie tego przejrzeć, że wierzycie w bajki i harlekiny.